Za w sumie dziesięć euro, jakby maszynka działała, jak nie działa, no to za darmo. Dzisiaj wszyscy wyjechali i zobaczcie, co się dzieje. To samo co u nas w Krakowie, nie? W Postojnej jest godzinę korka. Zobaczcie tutaj kamperów mnóstwo. Mnóstwo też wraca, przeważnie tutaj Słoweńców.
I na ten moment czekaliśmy. Słuchajcie, jesteśmy na granicy, na granicy słoweńsko-chorwackiej.
No i witamy Was w Słowenii. Z drogi Wam za dużo nie pokazywałem, bo tak naprawdę nie było co. Jechaliśmy cały czas autostradą, przejechaliśmy za Maribor i tak naprawdę do Chorwacji, w sumie do kempingu na Chorwacji zostało nam stąd dwieście kilometrów. Jeszcze troszkę tam podjechałem za Maribor, bo Paulina znalazła na aplikacji Park Fortnite taki ładny camper park. Zobaczcie, sześć kilometrów tylko od autostrady. I jest jeszcze taka sytuacja na tym camper parku, że nie działa automat. I tutaj rozmawialiśmy właśnie ze Słowakiem i on mówi, że tu stoi od kilku dni i, i po prostu w tej <laughs> obecnie jest ten camper park, można powiedzieć, za darmo, ale taka regularna cena jego to jest dziesięć euro tutaj z wodą i prądem, chyba do trzech kilowatów można było sobie tutaj tego prądu poużywać. No niestety wszystko działa na kody, tutaj macie takie właśnie rozdzielnia, jest taka elektryczna, no ale jak nie działa ten automat, jest popsuty, no to nie dostaniecie tego kodu, więc możecie sobie tutaj stać za darmo, ale nie ma w tej chwili ani prądu, ani wody, ale no na razie jakby nie jest tam to do niczego potrzebne. E, powiem wam, że też jesteśmy tutaj tak troszkę jakby w górach, więc ta temperatura tutaj też nie jest taka jakaś tam wysoka, chociaż dzisiaj w dzień było trzydzieści stopni, to tu już spadło teraz tak dwadzieścia cztery, myślę, że w nocy będzie spokojnie, klimatyzacji nie będziemy jeszcze na tą chwilę potrzebować. No i to, co wam mówiłem, zostało nam dwieście kilometrów stąd, trochę tak pociągnęliśmy tą Austri-, Austrią, tą Sło-, Słowenią. Jak tam, Oliver, się jechało?
Cześć. Dobrze się jechało, a ja poproszę kluczyki.
<laughs> A po co ci kluczyki? E, aha, no robimy sobie teraz, garaż jest otwarty chyba.
Żeby otworzyć garaż.
E, robimy sobie teraz kolację, bo wszyscy zgłodnieli. No trochę dzisiaj pocisnęliśmy, ale taki był plan, że tak powiem, żeby sporo przejechać. Czekajcie, ja sprawdzę, ile dzisiaj przejechaliśmy, zobaczę, ile stąd jest do domu. Nawigacja podaje mi, że z tego miejsca do Krakowa jest siedemset osiemdziesiąt kilometrów, więc tyle dzisiaj nam się udało przejechać, ale jechaliśmy, można powiedzieć, praktycznie dwanaście godzin jazdy. Na jutro przynajmniej zostało mniej. E, idziemy tam robić sobie kolacyjkę. Oliwier tutaj już stoły porozkładał, zaraz będziemy składać je z powrotem. <laughs> Bo rano, rano uciekamy, tutaj y, robią się nasze kurczaki, nasza kolacja dzisiejsza.
E, to jeszcze
A zobaczcie, no taki camper park fajny, za w sumie dziesięć euro, jakby maszynka działała, jak nie działa, no to za darmo. osiemnaście miejsc tutaj jest. Dosyć duże te miejsca są, zobaczcie. Kamper wszedł, stolik sobie można rozłożyć. E, I powiem wam tak, e, Mieliśmy się zatrzymać na jakimś mopie tam przy autostradzie, ale te mopy są takie dosyć słabe tutaj na Słowenii. Bardzo blisko autostrady, bardzo małe i wszystkie praktycznie miejsca są zawalone przez tiry. No o tej godzi-, o tej porze już tak około dwudziestej to bardzo ciężko znaleźć cokolwiek na mopie wolnego. A tutaj taki fajny camper park w sumie. Nasza kolacja gotowa, w sumie to taki obiad późny. To są, wiecie co, gotowe ziemniaki, tylko one są nie takie, jak wam kiedyś pokazywaliśmy, całe, tylko te już, zobaczcie, są pokrojone i one są z cebulką i z boczkiem. I tak, te są bardzo dobre.
Tak, i je się przesmaża.
Te kupujemy w Lidlu, jakby ktoś chciał. Taka nowość trochę w Lidlu, gdzie się tam wyczailiśmy. A tutaj nasze kurczaki, pałki. Miało być na drogę, a stało się po prostu naszą kolacją. Taki dzisiaj wieczorny posiłek.
Wieczorne, tak. Do tego ogórki, które no niestety wczoraj robione, ale tak chwycone są.
Jeszcze się nie zdążyły. <laughs> Słuchajcie, tutaj jest około dwudziestu czterech stopni teraz. W drodze było tak, jak jechaliśmy, to około trzydziestu w dzień. Więc pogoda super. Widzicie, da się posiedzieć. Z wami się widzimy w dniu chyba już jutrzejszym. Zjadam, myślę, że my to zjemy i idziemy spać, żeby jutro rano wstać i jechać już na kemping. Dużo nam nie zostało, więc jest fajnie. Witajcie w kolejnym dniu na Camper Parku w Słowenii. Powiem wam, że nocka przyjemnie, tutaj jest naprawdę cichutko, nic się tutaj nie działo, dużo lepsze miejsce niż gdzieś tam spanie na mopie przy autostradzie. Od samego rana dzisiaj już dwadzieścia dwa stopnie, mamy godzinę ósmą, ja mi się już spać nie chciało, po prostu dlatego jestem trochę taki zaspany. E, idziemy tutaj z psem na mały spacer, pozwiedzamy okolice, bo tutaj chyba jakieś takie popularne miejsce jest, bo dużo ludzi tutaj przyjeżdża, tutaj jeszcze jakaś rzeczka też płynie. Zaraz zobaczymy, co to. Patrzyłem też z rana tą maszynę, to, którą, gdzie tu się płaci, ale dalej jest zepsuta. Patrzcie, tak to wygląda. Automat error. E, niestety, no ale widzicie, cena dwadzieścia, tutaj macie e, jakie są ceny, dziesięć euro to naprawdę niedużo, jak za taki camper park. Wody sobie można też nabrać, pewnie też trzeba zapłacić w tej maszynie, bo to na wszystko jest na te kody, które dostajecie z tej maszyny. O, tutaj pewnie się podkłada rachunek i tutaj możecie sobie nalać. Serwis też można sobie zrobić tutaj. Kasetkę chyba można wylać, więc sobie jeszcze zrobimy tu serwis. Zobaczcie, do zrzucania wody, bardzo prosty system. Ciach i jest. Tak to wygląda. A my idziemy tutaj, się przejdziemy, zobaczymy, co tu jest, bo widzę, że dużo ludzi tutaj przyjeżdża na spacery. Tutaj jest fajna mapka, to wam zobrazuję, gdzie my jesteśmy, jakbyście chcieli sobie kiedyś tutaj zrobić przystanek. Tutaj jest Celje, miasto chyba. Tu dużo tych miasteczek jest, jak widzicie. Tu jest autostrada, którą jechaliśmy. No i tutaj sobie nią zjechaliśmy i dojechaliśmy właśnie tutaj w ten punkt. No i tutaj jest kemping, jak widzicie, sześć kilometrów po prostu od autostrady. Zaraz tu będziemy dalej tą autostradą jechać, aż do samej Chorwacji. Ale nasza Lilka była u fryzjera przed samym wyjazdem, dlatego może trochę jej nie poznajecie. Ale tak zawsze robimy, jak gdzieś wyjeżdżamy, to ją trochę ścinamy, żeby jej za gorąco nie było, bo W Chorwacji jednak te temperatury też już są wysokie, bo tak patrzyłem, to tak po trzydzieści stopni ma być. Chodź Lila, zobaczymy, co tu jest. Tutaj zobaczcie, jest taki ładny park. Taki mały, ale z pieskiem tu można sobie wyjść. Czekajcie, jak to wygląda. No to jest, widzicie? Taki park miejski zrobiony, malutki. No, taka przyjemna okolica. Aha, i tu zobaczcie, nad rzeką jesteście. Tak wygląda tutaj ta okolica. Próbuję się odnaleźć, gdzie my jesteśmy. Tu są w ogóle ścieżki rowerowe. Aha, dlatego też tak pewnie dużo ludzi tu przyjeżdża. To można sobie się na rowerzyku pośmigać. Rzeczka, że tak powiem, nie za ciekawie wygląda. Taka mętna. Ale tutaj ludzie też mają fajne domki, nie? Nad całą rzeką. No i tutaj można sobie pewnie pospacerować. Idziemy tam dalej, się przejdziemy, zobaczymy jeszcze. Kawałek przeszliśmy, ale tu zobaczcie kolejny strumyk. No i tutaj reszta ścieżki, ale tam już nie będę szedł. Fajne takie trasy na pod rowery, nie? Fajna okolica. Sobie pojeździć tutaj. Tam jest też takie rozlewisko gdzieś widzę, widziałem na mapce. Ale trzeba było jeszcze kawałek tam przejść. No tak tutaj się prezentuje ta najbliższa okolica Camper Parku. Camper Park bardzo przyjemny. My tutaj serwis robimy, wylewamy wodę szarą. No i ruszamy w drogę. Postanowiliśmy, że tutaj nie będziemy sobie śniadanka jeść, tylko zatrzymamy się gdzieś na mopie w jakimś może cieniu, bo tutaj naprawdę słońce tak już grzeje, że się po prostu nie chce nic robić, a tym bardziej jeść. E, więc ruszamy w drogę do Chorwacji. Do naszego celu zostało nam, zobaczcie, równiutko dwieście kilometrów. Nie wiem, czy wam mówiłem, gdzie jedziemy, gdzie jedziemy?
Jedziemy na kemping Park Umag.
Taki jest plan, przynajmniej zobaczymy, czy będą wolne miejsca, no ale to jest bardzo duży kemping, więc raczej powinny być. dziewiąta trzydzieści rano, trzydzieści stopni już mamy tutaj, no więc słoneczko fajnie tutaj grzeje. Niekoniecznie akurat na Camper Parku, ale nad wodą jak będziemy w Chorwacji, no to super pogoda. dwieście kilometrów na około pierwszej powinniśmy być, jeszcze przerwa na jakieś pewnie śniadanie gdzieś tam po drodze i ruszamy. Wczoraj fajnie się jechało, powiem wam, przez Słowenię, bo praktycznie puściutko było, wszystkie te tiry pozjeżdżały wieczorem na parkingi, na te mopy. Dzisiaj wszyscy wyjechali i zobaczcie, co się dzieje. To samo co u nas w Krakowie, nie? Korkuje się tak z niczego w sumie. Co jakiś czas mamy tutaj korek, ale patrzcie, tutaj też jak jest korek, to automatycznie wszyscy na prawo i na lewo zjeżdżają i środek zostawiają wolny. To z automatu się po prostu tutaj dzieje, nie? U nas, tak, u nas jeszcze nie ma takiego, takiego przyzwyczajenia, nie?
Trzeba brać przykład, nie? Tutaj.
Bo jak tam ma czwórka gdzieś stanie, to raczej wszyscy stoją na swoich pasach, a tu od razu korytarz życia przez środek i tyle, patrzcie, tam to wygląda. Tak, wszyscy się rozjechali. Jakby teraz środkiem przyciął, to mógłby przejechać przez ten korek. <laughs> No, powiem wam, że tak przed chwilą tu jeszcze pokazało yy, trzy godziny i osiem minut, a teraz już pokazuje dwa czterdzieści trzy, chociaż też już na czerwono, więc Korki, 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 bo dojeżdżamy do...
No, tak. Aha, bo on nam każe tu zjechać, zobacz.
Nie, nie, on tutaj wymyśla jakąś drogę. No, zjechać chyba nam każe i objazd zrobić. No to z objazdem jeszcze, bo to patrzcie, korek jest tutaj, tutaj, tutaj. Do Lublany, no. Po prostu się korkuje tak. Trochę postoimy w tych koreczkach. Więc jak będziecie sobie jechać, to też weźcie to pod uwagę, że widzicie środek tygodnia i tutaj się lubi na Słowenii korkować ta autostrada, zwłaszcza przed tymi większymi miastami. Wykorzystując to, że stoimy, dobra, już chyba z dziesięć minut w korku, nic się nie rusza, to yy, zjemy, zjedliśmy sobie śniadanko. Przewaga kampera nad przyczepą, że można sobie zrobić śniadanko w czasie korku. <laughs> Opiekacz chodzi, podgrzewamy sobie e, takie bagietki tutaj.
Panini.
Panini, no. Pani.
Oczywiście z Too Good To Go kupiony w Polsce.
<laughs> Nie ma było mopa też, wiecie, żeby się zatrzymać, bośmy się już dawno zatrzymali gdzieś, tylko mopa po prostu nie ma. Tak więc śniadanko w drodze, w korku. Aktualizacja naszej drogi do Lublany, gigantyczny korek ogólnie był. Staliśmy, myślę, że tak z pół godzinki. I teraz Lublianę można pokonać dwoma autostradami. My jedziemy jakby dolną autostradą. Nie wiem, jak tutaj będzie z korkami, ale na górnej Google pokazywało nam e, korek na jakieś znowu trzydzieści minut. Więc stwierdziliśmy, że ta może jest troszkę dłuższa trasa, ale może nie będziemy stać tyle, co staliśmy przed chwilą. Więc jak widzicie, na wakacjach będziecie jechać tutaj przez Słowenię, no to sobie trzeba wziąć na to poprawkę, no.
My się teraz zastanawiamy, czy wracając z Chorwacji w ogóle się zdecydujemy jechać przez Słowenię, bo naprawdę nie spodziewaliśmy się, że to tak będzie wyglądało, że korek, że...
Tak, tak. Może w weekend to, to też inaczej wygląda, wiecie, my teraz mamy środek tygodnia, dzień pracujący, no to widzicie, wszystkich samochodów pełno, no. No i niestety z tej strony Lublany też korek i to na czterdzieści dwie minuty, więc z każdej strony jest po prostu zakorkowana. Nie wiem, czy my zaraz tutaj jakiegoś skrótu nie uczynimy, chociaż skróty zawsze nam gorzej wychodzą. No ale nie chce mi się tutaj stać czterdzieści minut w tym korku.
Wiecie co, cierpliwość straciliśmy i zjechaliśmy z tej autostrady. Postanowiliśmy pojechać przez miasto. No nie wiem, czy to dobrze, źle.
Dobry pomysł.
No zobaczymy. Na razie zjechaliśmy i jedziemy jakby tak wzdłuż tej autostrady. Jak widzicie, ruchu tu nie ma, ale sądzę, że to nie tylko my wpadliśmy na ten pomysł i gdzieś tam pod koniec się też staniemy w małym korku. Natomiast pokazywało, że zaoszczędzimy tutaj znowu około dwudziestu minut, więc no korzystamy, tak?
Jedziemy.
Zobaczymy, no przez miasto, to znaczy takimi nie przez centrum, tylko my jedziemy bardziej przedmieściami, no ale okaże się, czy się opłacało.
Chciał, nie chciał, z powrotem wróciliśmy na autostradę, którą przed chwilą byliśmy, bo powiem wam, że nie da się tego objechać po prostu. Albo jakieś zakazy do trzech ton są w mieście, albo w mieście są tak gigantyczne korki, że tak czy siak i nawigacja mówi, że tą autostradą jest najszybciej po prostu jechać. Ale zyskaliśmy dwadzieścia minut, bo teraz już mamy tylko czternaście minut tutaj tego korka.
I powinniśmy wyjechać w końcu i już mknąć do Chorwacji. Do kempingu zostało nam sto dwadzieścia sześć kilometrów, a nawigacja pokazuje, że dwie godziny dwanaście minut będziemy to robić. Wyjeżdżamy już z korka, jak widzicie, trochę się tutaj rozpędziliśmy, ale chyba Słowenię sobie trzeba brać pod uwagę, jak chcecie w tygodniu jechać, to raczej nie z rana, tylko właśnie tutaj bardziej wieczorem albo w nocy przejechać. Do tego jeszcze Paulina sprawdziła teraz w Postojnej jest godzinę korka. To dopiero będzie hardcore. Patrzcie, już śmigłowce uruchomili. Nawigacja pokazuje godzinę dwadzieścia cztery korka. O, już leci śmigłowiec. Będzie nas ratował tutaj w tej sytuacji. E, co najciekawsze, to nawigacja nawet nie pokazuje tu żadnego objazdu. Po prostu dalej twierdzi, że to jest najszybsza droga. Możliwe, że wszystkie boczne już też są zapchane. Ale tak sobie jedziemy, jedziemy pomalutku i stoimy. Jedziemy i stoimy. No nic, no, trzeba się uzbroić w cierpliwość. Pamiętajcie, jedziecie na wakacje, nigdy w życiu tędy. <laughs> Jakiś dramat po prostu, co tutaj jest. Mi się wczoraj przyjemniej jechało niż dzisiaj po prostu te dwieście kilometrów. Te dwieście kilometrów to dzisiaj to jest jakaś udręka. Ciągle korki. I to jeszcze nie wiadomo z czego. Patrzcie, wam pokażę tutaj, jak to wygląda. Patrzcie, tutaj jest korek i tu będziemy jechać, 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 jechać. Zobaczcie. Korek, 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 korek. Tu się kończy.
I koniec korka, tak.
<laughs> No, masakra po prostu. Mała zmiana teraz, Paulina trochę poprowadzi. Ja sobie nogi wyprostuję. Dalej stoimy w korku, ale czas się zmniejszył nam. Patrzcie, tutaj, tutaj, tutaj. Tutaj jest czerwono. Gdzie to było się kończyło? O, a tu już jest niebiesko. I pokazuje teraz, że jeszcze trzydzieści dwie minuty tylko. Więc gdzieś się rozluźnia.
Tylko.
Drugi kierowca jak tam na pokładzie.
Dobrze, dobrze.
No, przydaje się.
Nie, no takie wiesz, no to w korku się nie rozwinęłam jakoś bardzo.
<laughs> Nogi, nogi można sobie rozprostować, ale powiem wam, że też bardzo dużo sprzętów jedzie.
Ale nie, w porządku.
Zobaczcie, tutaj kamperów mnóstwo. Mnóstwo też wraca. Przeważnie tutaj Słoweńców.
Słoweńcy i Niemcy, jak właśnie widzę.
Tak, dużo, dużo jedzie z powrotem i jedzie też w tym kierunku, co my jedziemy.
Nie, że to tak pomalutku, nie stałam tak, że, że stałam, stałam, tylko tak pomalutku to jednak szło, tak.
Tak się toczymy, nie? Tak, gdzieś się toczymy. To tu raz pokazuje plus trzydzieści, raz pokazuje, o teraz trzydzieści trzy pokazuje. No może już gdzieś tam, kurde, ciekawy jestem przez co to się tak zrobił taki korek. Może jakiś wypadek tu był.
On się zwiększa teraz, patrz.
Ale patrz, od tego momentu już niebieskie jest.
Już, a było wcześniej.
Ale co się zwiększa to, że...
Tak, wydłuża się.
Tak, znowu? No, pomarańczowe. Zobaczymy. No tak, taki kawałek mamy. Ale to było całe takie czerwone, a teraz jest już luz. Co u nas słychać? No nic, ciągle to samo. Stoimy w korku, ale zobaczcie tutaj, jak fajnie jedzie zestaw przed nami. Pan tutaj kamperem ciągnie jeszcze przyczepę, taką hobby.
Całkiem spoko to wygląda. Długi zestaw, nie? Chymerek i, i przyczepka. Korek jak był, tak jest. No nie będę wam ciągle o korku mówił, ale czternaście minut nam jeszcze pokazuje, że tego korka tu jest. Cały czas tutaj drugi kierowca prowadzi.
Tak, tak.
<laughs> No.
Niech tak te nogi rozprostuje, bo wiecie co, to jest też niebezpieczne tyle godzin prowadzić, jak się nie zatrzymasz, bo to różne te zatory później czy coś.
<laughs> Ale to wiesz, patrz jaki, kurde, jaki za mało mu kamper? <laughs>
Nie wiadomo ile osób jadą.
No. Eee, tak, wiecie co, no dzisiaj, wczoraj mi się dobrze jechało, a dzisiaj coś mi noga zdrętwiała po prostu jak jechałem, ale to może dlatego tego e, gaz, hamulec, tak, bo tak to się ustawi tempomat i się po prostu leci.
Gaz, hamulec, gaz, hamulec.
Ale jak blisko drzwi ma tych, jeden, drugich drzwi, nie? Praktycznie tu nic nie ma, ławki te
Flip a coin, then spin it. She rules the game by default. It makes her life more thrilling. She turned the gold into grief. She painted colors that don't exist. She used to smile, but never for free. She used to cry, but now she's me. And in the night when no one sees, turn into stone like figurine. I spend my life building dreams. She's a diamond in the rough.
My na szczęście jedziemy, tak, ale zobaczcie, co się dzieje po drugiej stronie. Nie było żadnego wypadku, żadnych robotów drogowych, niczego nie było. E, ten korek to już jest od kilku, o kilku kilometrów, jak nic.
kilometrów.
Wiecie, co wam powiem? Chyba nie opłaca się jeździć przez tą Słowenię.
Ciekawy jestem, jak to wygląda teraz w Chorwacji, nie? Czy też tak się nie dzieje?
No właśnie nie wiemy, no ale tak zastanawiamy się, że my chyba nie będziemy wracać Słowenią, tylko raczej będziemy Chorwacją wracać, bo to jest cały czas.
Zobaczymy. Raczej nie wracam, <laughs> nie wracam.
Ci ludzie jadą w tamtą stronę i co jakiś czas się zatrzymują, zatrzymują, zatrzymują i w zasadzie nie wiadomo z czego, bo z niczego.
No też zresztą.
I nagle wszyscy ruszają i jedziemy dalej prosto. Ruch się nie zmienia i no jakoś tak, jakoś tak, nie wiem.
Życie.
dwieście kilometrów chyba z pięć godzin jedziemy. <laughs> Zmęczenie i w ogóle no tak.
No a teraz?
Ale jedziemy już do Chorwacji, mamy, zobaczcie sobie, to wam pokażę, sześćdziesiąt sześć kilometrów, została nam godzina. Na czternastą siedemnaście będziemy, wyjechaliśmy przed dziesiątą.
Tak, bez postoju, bez niczego, bo nawet w biegu się przesiadaliśmy i w biegu sobie robiliśmy w biegu. W korku robiliśmy sobie nawet śniadanie. A wiecie co? Od jakiegoś czasu tutaj jedziemy sobie za tym kamperkiem Forster, tak? I zobaczcie, jak on sprytnie ma, chyba to skuter, tak? Taki elektryczny. Jak on ma sprytnie to założone. No na, no tak.
No nie wiem, czy sprytnie, czy bo na bagażniku rowerowym to...
No na bagażniku rowerowym.
<laughs>
Wiecie co? Zastanawiamy się, ile, ile on waży.
Taki skuterek, nie?
I, i bo my to
Czy da się z takiego skutera wyjąć baterię i go wrzucić? Bo ja się dwóch rowerów boję wozić na tylnym bagażniku, żeby nie były za ciężkie, a tu skuter. Pierwszy raz widzę, żeby ktoś skuter wiózł na bagażniku rowerowym.
ciekawie.
<laughs>
<laughs> A my co? Zbliżamy się powoli do końca Słowenii. Słowenia w tym roku dała nam troszkę w kość, ale wiecie co?
Trochę.
Fajnie było przejechać sobie tą trasą, wrócić może właśnie od strony Chorwacji, żeby porównać, tak? Żeby wam wskazać, e, <laughs> poinformować was, jak się wybieracie na przykład do Chorwacji na Istrię, czy lepiej jest polecieć tymi drogami, tymi płatnymi chorwackimi, czy tutaj autostradą y, słoweńską, no która też jest płatna, no tylko że na zasadzie winiet.
Gdyby nie te korki, to by była fajna. No, pan tutaj przyczepką zasuwa szybciej niż my kamperami jedziemy. Jesteśmy właśnie na drodze dojazdowej do granicy. Dalej korek tutaj tak samo. <laughs> Nic się nie zmieniło ogólnie. Dużo, bardzo dużo przyczep, bardzo dużo kamperów. Mnóstwo tego jedzie w jednym kierunku i w drugim. Praktycznie więcej tego jest niż osobówek. My sobie tak pomalutku tutaj dojeżdżamy, jak widzicie.
Ale to mówimy, że to jest tak, to tak wygląda jak nigdzie. Po prostu słuchajcie, nigdzie nie ma tylu kamperów, kamperwanów, przyczep, tych namiotów, tak, mnóstwo tego po prostu jedzie.
Tyle. No, ale na niemieckich blachach przeważnie wszystko.
Tak. To jest naprawdę, ten rynek niemiecki jest olbrzymi.
Dymnie.
A oni są, to jest tylko jeden fragment, prawda?
<laughs> Tak.
Kawałeczek Chorwacji.
I to jeszcze czerwiec jest.
dwieście kilometrów, kilka godzin i na ten moment czekaliśmy. Słuchajcie, jesteśmy na granicy, na granicy słoweńsko-chorwackiej i wjeżdżamy do naszej Chorwacji.
Już bez kontroli, już bez niczego teraz się wierzy.
Tak.
Zresztą w tamtym roku już chyba tak było, nie? To oni się
Tak, bez żadnych kontroli, bez niczego. Po prostu się przejeżdża i tyle.
I uwaga, jeszcze chwilka, jeszcze minutka, jeszcze, jeszcze. I co, właśnie wjechaliśmy?
Tak, jesteśmy.
Wygląda na to, że jesteśmy w Chorwacji.
Tak, a do kempingu zostało nam z granicy dwadzieścia kilometrów, więc bardzo blisko tutaj tej granicy to jest. Za, za pół godzinki powinniśmy być już na kempingu.
Taką mamy nadzieję, że nam wszystko się tam uda, ale tymczasem, moi drodzy, witamy, witamy w Chorwacji.
Temperatura trzydzieści dwa stopnie.
<laughs> Buźki się jak zwykle śmieją. No co my poradzimy na to, że my tą Chorwację lubimy? I po prostu tu przyjeżdżamy. W tym roku niestety majóweczka nam nie dopisała tutaj w Chorwacji. No to w czerwcu na wakacje się wybraliśmy.
A tu jest granica chorwacka.
Aha, czyli tam dopiero była słoweńska. A widzicie, czyli trochę was w błąd wprowadziliśmy.
Tak.
Niemniej jednak dalej, bez kontroli. I zobaczcie, tutaj właśnie przejeżdżamy.
No i jesteśmy.
I jesteśmy.
Teraz już na pewno.
I, i Starska, Istriana, czyli na Istrze po prostu jesteśmy. No i mamy Chorwacja. Ale fajnie, ale fajnie, kurczę, tyle, tyle czekaliśmy, nie? Nam zostało już pięć kilometrów, natomiast tutaj, zobaczcie sobie, ja wam pokażę. Co my tu mamy? Mamy nasze morze. Ojej, jak fajnie. <laughs> Zobaczcie, tak bliziutko tutaj można sobie podjechać. Fajnie, naprawdę fajnie. Tutaj po prawej stronie też będzie pierwszy kemping, ale my się na niego nie zdecydowaliśmy. Stwierdziliśmy, że zobaczymy, jak wygląda Park Umag. O, tutaj jeszcze cztery przecinek osiem kilometra i będziemy na miejscu.
Jesteśmy właśnie pod kempingiem Park Umag. Powiem wam, że droga wczoraj bardzo fajnie się jechało, to co wam mówiłem. Dzisiaj już troszkę gorzej. Tak naprawdę dwieście kilometrów, przejechanie tych dwustu kilometrów zajęło nam pięć godzin, więc dosyć sporo, bardzo dużo korków zarówno na Słowenii, zarówno w jedną stronę, jak i w drugą stronę, więc to, co Paulina wam mówiła, pewnie już tamtędy wracać nie będziemy. Spróbujemy na powrocie drogę przez Chorwację pewnie. Słuchajcie, my się w tym miejscu z wami rozstajemy, ale zapraszamy was już na kolejny odcinek tutaj z parku Umag. My sobie idziemy poszukać miejsca, chociaż jak jechaliśmy, to powiem wam, że ludzi bardzo, bardzo dużo tutaj było. Tyle, co widzieliśmy przez płot. Ale to sobie już zobaczycie w kolejnym vlogu. Żegnam się z wami, subskrybujcie kanał i do zobaczenia. Hej, pa!